Siema, siema, my już jesteśmy na lotnisku. E, wspólnie z L V B E T postanowiliśmy, że na-, nagramy dla Was, e, krótkiego vloga z tego wyjazdu.
Vlog będzie o mojej kolejnej walce na U F C, będzie o tym, jak Czarek właśnie mi pomaga w tych przygotowaniach, także wiele ciekawych informacji na pewno Wam przekażemy. No i siedemnastego efekt finalny całej pracy.
Także oglądajcie i, i widzimy się na miejscu w Vegas. Idziemy zobaczyć odnowę biologiczną. Tu jakaś kapsuła do masażu. Tu krwiokomora. Michał już sobie odpoczywa po treningu. To jest odnowa biologiczna. Mamy basen z zimną wodą, z gorącą, jacuzzi. Tutaj nawet mamy bieżnię taką podwodną. Fajnie to naprawdę wygląda. Tam sauna, cały taki kompleks do odnowy właśnie po treningu. Tu za każdym razem sobie wchodzimy, jak już skończymy trening. Tutaj mamy właśnie takie osiedle mini. Tutaj mamy siłkę. Tutaj mini taki basen. Niestety zimna woda, nie pokąpiemy się. W poniedziałek się przenosimy już do tego hotelu, e, co zapewnia nam U F C. A na razie sobie mieszkamy właśnie tutaj na takim strzeżonym osiedlu. Też jest dosyć spoko.
Dana White, without him, none of this would be possible. Connor Campbell, Mitch Maynard, matchmaker extraordinaire, Sean Shelby. Official weight two oh five. And his opponent, the former U F C light heavyweight champion of the world, Jan Blachowicz. four point five for the former champion.
Zaczynamy już Fight Week. Mamy poniedziałek, właśnie przeprowadzamy się zaraz do, do tego hotelu New York, co U F C nam zorganizowało. Chłopaki utknęli na lotnisku. Podobno mają być u nas dopiero wtorek, środa. Także tak to wygląda. U F C Performance. Się tutaj sobie będziemy trenować przez najbliższe dni. Tak to wygląda. A tam dalej jest hala U F C Apex, gdzie będziemy walczyć w sobotę. Tutaj nasz hotel New York. Tak nas właśnie U F C ugościło. Mamy wczesną godzinę, jest gdzieś koło ósmej rano. A to już wszyscy ludzie siedzą na maszynach i grają. Kiedy byśmy tu nie zaszli, to jest, to jest full ludzi. I to jak mówię właśnie, wszyscy siedzą i kręcą na tych maszynach. Zaczęliśmy Fight Week. Michał podpisuje plakaty, robi ostatnie tam obowiązki medialne przed y, sobotnim pojedynkiem. Pewnie będzie ich trochę więcej, bo, bo Michał walczy w głównej karcie, otwiera główną kartę Na pewno będzie trochę tego więcej niż zwykle. Nie byliśmy niestety u Janka na gali, bo Michał gdzieś nabawił się takiej drobnej infekcji. Miał przez parę dni podwyższoną temperaturę, nawet do czterdziestu stopni dochodziła, także przez parę dni było ciężko. No ale na szczęście już jest dobrze. Wziął wszystkie potrzebne leki i dzisiaj już jest w miarę okej. Jeszcze jest trochę zakatarzony, ale na szczęście nie ma tej gorączki. Także nie byliśmy na gali, ale, ale byliśmy przynajmniej na ważeniu. Jeszcze parę dni do pojedynku i, i w końcu e, zrobi to, co do niego należy, czyli, czyli zwycięstwo. Jeszcze dwa kilo nam zostało, niecałe w sumie, i o dziewiątej ważenie.
Four o'clock local time on E S P N Plus. It starts in the middleweight division. Michał Oleksiejczuk takes on Cody Brundage.
No i mamy już dzisiaj sobotę, dzień walki. Wstaliśmy dzisiaj dość wcześnie, około ósmej, żeby zdążyć się naładować. Po wczorajszym zbijaniu wagi zbiliśmy około trzech kilogramów. Także nie było dość dużo, ale wiadomo, trzeba było się namęczyć. No i co? I dzisiaj właśnie, tak jak mówiłem, musieliśmy wstać dość wcześnie, bo o trzynastej czterdzieści pięć już mamy wyjazd do Apexu, także trzeba jeszcze te ostatnie godziny doładować się. No i co, oglądajcie, kibicujcie. Na pewno to nie będzie łatwa przeprawa, bo rywal jest, no wiadomo, tutaj ta sama czołówka walczy, każdy jest wymagający, ale myślę, że jeśli wszystko dobrze pójdzie zgodnie z planem, wiem, w jakiej Michał jest formie, to mam nadzieję, że to się skończy w pierwszej rundzie przed czasem na korzyść Michała. Wiem, jak bardzo mocno przepracował ten okres przygotowawczy. Pozostało tylko wyjść i, i walczyć do samego końca i, i wygrać pojedynek. Także oglądajcie dzisiaj, będzie moc. Pozdrawiam.
Seconds, round number one. Referee Mark Smith with the call for the fight for your winner by T K O, Michał Kusa.
Tak jest, mamy to.
Krótko po wygranej walce naszego tu kota. Michaś, pokaż się tutaj ładnie. W ładnych strojach.
Dziękuję.
Jest Czarek tutaj. Kowalik oczywiście już wlazł do limuzyny. Porządna wygrana, tutaj maszyna porządna. Jesteśmy tutaj. Też mam ładną koszulkę. Brawo, Michał Oleksiejczuk.